No, po wczorajszej jeździe motocykl jeszcze nieuszykowany, ale zaraz go ogarniemy. A dziś polecimy do zamku w Stobnicy, nowożytniego zamku, wcale nie starożytniego, o dziwo, z bardzo kontrowersyjną historią powstania. Pojedzie z nami dron, tak więc sobie polatamy. Będzie polatane i pojeżdżone. O, zacznijmy może od kuferka, bo się tutaj trochę nagromadziło niepotrzebnych rzeczy. Weźmy tylko to, co potrzebne. No i dobra, mamy tak. Mamy drona. Yy, tu mamy kabelki do ładowarki, do, do telefonu, do, do kamerki i gniazdo właśnie te na, na U S B pod gniazdo zapalniczki, bo w motorku mam tylko gniazdo zapalniczki. Yy, uchwyt na kamerkę na G M O L na przykład w razie W. Uchwyt na kamerkę na kask oczywiście. Do tego woda, nożyk zawsze się przydaje. Yy, tutaj mam, skompresowałem do takiego woreczka podpinkę do kurtki, przeciwdeszczówkę, wiatrówka, yy, blokada taka w razie W, żeby przypiąć kurtkę albo coś, jak będzie jednak ciepło, bo niby słońce świeci. I drugą parę rękawiczek takich cieniutkich, ale ją sobie chyba wsadzę tutaj. No, no i do tego co? Kamerka. Później coś nagramy. Woreczek do wyrzucenia. Miejsce mamy, żeby załadować kask. I teraz co? Pora ogarnąć motorek. Czyli co? Sprawdzić ciśnienie w kołach, sprawdzić stan oleju, naciąg łańcucha, czy wszystkie światełka nam świecą, płyny czy są, no ale to wiadomo, że są. Najważniejszy płyn to tu. No i, i co? I umyć motorek i kask, żeby nie było wstydu na mieście. Dobra, popakowane, posprawdzane. Łańcuch też w porządku, tylko jest już tu biały. Tylko trzeba go psiknąć, żeby był czarny. I można będzie jechać. A taki wynalazek mam do smarowania łańcucha. Bardzo fajnie się smaruje i na pewno dokładniej.
Maszynki ogarnięte, jedziemy. <laughs> Dobra. Zalane. No i po raz kolejny mikrofon zawiódł. Będę musiał pomyśleć nad jakimś innym, ale już jest zamówiony, idzie, czekamy.
Kierunek Stobnica. Przyjechać
Zadanie pierwsze, ucieczka z miasta, wykonane. Przed nami trochę mniej lubiana przeze mnie część drogi, <laughs> a mianowicie autostrada. Między innymi właśnie dlatego nic się nie dzieje. Jedyna akcja to wyprzedzanie samochodu. Na innych drogach też za wiele się nie działo. Do momentu, kiedy po znakach zobaczyliśmy, że jedziemy w kierunku miejscowości Wronki.
Tu jest jakiś nóż, gwizdek to tutaj.
No. Dobra, kurwa, Wronki. Zakład karny we Wronkach. Czekaj, może będzie tutaj. Albo być we Wronkach i nie zwiedzić? <laughs> Patrz, no tutaj rzuć beretem. Zakład karny, dobra, patrz. No i tu mnie będzie kierować, bo po drodze. No i
No, i dwie kredki paliwa muszę to wysyłać, nie? No zaraz jedziemy. Tu, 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 tu chyba. O masz. Jest, tak, o kurwa, gdzie stajemy? Dawaj tu. Zakaz, zakaz dokarmiania więźniów. No zobacz. Tu zakaz fotografowania, no. Kurwa, pójdę siedzieć. Ha. Już tam. Jezus, ludzie nawet kościół jakiś tam mają. Pani na wizytę czeka. A tu tu. No. Czarne chmury nad zakładem, zobacz. Już tu jaka wieża. No. Tak jest. Dobra.
Fajnie było po drodze zobaczyć tę piękną architekturę, ale czekają na nas nieco inne mury do zwiedzenia. A teraz prosto na zamek.
No, jeszcze jest vstrom. Leci, leci. No, dzisiaj się
Bo to będzie gdzieś tam, po tamtej stronie. Powinniśmy go kurwa widzieć. Nie widzę. Ja nie widzę. Tu ja nie widzę. O, o, o. Ale widać, kurde, pięknie. Jak stawiamy tutaj? Dojechali do celu.
Jest.
Cieszysz, cieszysz się?
Bardzo. No, no dobrze.
Będzie tam widać go, będzie widać. A jest tam. Jest tam. Dobra, idziemy. Stąd wyszliśmy.
Na wejście wydaliśmy pięćdziesiąt złotych plus rejs łódką wokół zamku za czterdzieści pięć złotych, co nas kosztowało już dziewięćdziesiąt pięć złotych, a nawet jeszcze zamku nie widzieliśmy.
Aha, tamtędy można iść. A nie wiem, którędy na przystań. A nie, tu jest jakaś poczekalnia. No to tak, tam idziemy.
Ty przypomnij mi, żeby drona zabrać.
No to na pewno.
No ale mogę zapomnieć, nie?
Nie no, co ty. Wejście na ścieżkę. Tu chyba z łuku strzelali.
No. Może być. Jest zwiedzający zrobione, że jest kurwa typowo prywatne to, nie?
Ścieżka edukacyjna mierzy dwa i pół kilometra w jedną stronę, co daje nam już pięć kilometrów spacerku.
Ale tłum? <laughs> Chyba na łódce sami będziemy.
No, ona mówi, że nie będzie mieszkać.
Byliśmy w tygodniu, więc tłumów raczej nie było, tak jak rzekomo to jest w weekendy.
No.
Gdzie jest ten zamek?
No gdzieś tam. <laughs> Specjalnie tak drzewa posadzili.
No.
Przed zamkiem, zamek zobaczysz dopiero jakby już przed zamkiem stał.
Idziemy, idziemy, a zamku jak nie było, tak nie ma.
Taki równo posadzony, nie?
Ty, jaka ścieżka ładna. Komu tu jest? A, przepustkę mamy.
O. A my stąd przyjechaliśmy. Takie, takie kurwa Turysty.
Nie jest tak daleko. Neta nie ma. I ona do Witka zaraz tam.
Na razie nic tu nie ma oprócz drzew i pomostu. Tam jakaś dróżka była. O, ale są strzałki, dobrze idziemy. <laughs>
A to jest te trzynasta trzydzieści.
Już widać wodę.
Daleko.
Pa, mrowisko. Ty, no idzie. Patrz, jakie ty.
Nie ma.
Woda jest, zamku nie ma.
Kawałek.
Ty, tu jest, patrz. Taki zamek, kurwa. Ścieżka edukacyjna. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wokół zamku otwarto płatną leśną ścieżkę edukacyjną, która przyciąga zarówno turystów, jak i miłośników przyrody. Ścieżka o długości około dwa i pół kilometra jest utwardzona i w większości prowadzi brzegiem akwenu, umożliwiając podziwianie budowli z różnych perspektyw. Na trasie rozmieszczono dwadzieścia tablic edukacyjnych, które prezentują informacje o lokalnym ekosystemie, architekturze oraz historii regionu. Tak. Czy królewna jest w domu?
Idziemy do króle, króla, królewny i króla.
Króla Artura.
Ciekawe, czy są w domu, czy na rozjazdach.
No, powiem, że to, to robi robotę.
No jest to piękne.
Chlub telefon do wody.
Jaka woda spokojna.
I rybałki widać.
Ty, masakra, nie? Sobie wyobrażasz, jakby Gutek to rozjebał? Co?
No, znaczy nie, nie wyobrażam.
Chuja.
Ale kurwa, każdy kamień, jak docinany był.
To wytrzymuje kurwa tiry, nie?
Ten most zwodzony.
To łańcuchy.
Teren budowy. Nie ma tam psa. Ale tam fajnie.
Domofon jest, patrz.
Mm.
Co tam widać?
Artur!
Ty, zobacz, domofon jest.
Gdzie? O kurwa. Mm.
Faza, kurwa. Bo tu będzie też tak opuszczane coś pewnie, żyd krat albo coś, nie?
No. Tak. Będzie, no.
Łańcuchy.
O.
I most, nie, pewnie nie ten, go zrobią później.
Pięknie. Taki będzie.
Ten chyba nie jest jeszcze podnoszony.
Jak to nie? Jest na łańcuchach. Tam są kamienie takie obciążniki.
Dodatkowym atutem ścieżki jest wystawa polskiego kamienia, który został użyty do budowy zamku.
Dobrze ci na obraz.
Znajduje się tam także drewniany pawilon przeznaczony na warsztaty edukacyjne, co czyni to miejsce atrakcyjnym nie tylko dla turystów, ale i również dla grup szkolnych.
Z jakichś materiałów było robione. Jakie wielkie klocki.
Podniosę to? Patrz.
A zaś ci lędźwie pójdzie, wyjdzie bokiem.
No.
<laughs>
Nie, to jest dwieście kilo, no dobra.
Tak, i patrz, tak jak mówisz, ten jest nieobrobiony, taki był.
No.
A potem szlifowanie ręczne i
Jeszcze jedną ważną informacją, o której trzeba tutaj wspomnieć, jest to, że do budowy zamku użyto tylko budulca pochodzenia z polskich kamieniołomów.
pa, schody z tego były robione. Kurwa, jak na ten, na grobki, nie?
To jest ciężkie. Żygacz, żygacz.
Rynny.
Co to za nazwy, ty?
Pas piaskowca. I takie elementy można spotkać. Nie, to są wykończenia zewnętrzne, zewnętrzne wszystko, nie? Jakieś wykończenia balkonów, jakieś parapety.
Ty, balkon sześćdziesiąt ton i się trzyma.
Pierdziel. Czy balkon trzydzieści metrów kwadratowych.
No.
Tyle co mieszkanie dwupokojowe w Gryfinie. <laughs> A z tego podłogi takie, nie? Z tego.
Ten jest ładny, patrz. To, to mi się podoba.
No.
Ale ładny. Gładziutki. Masakra, chłopie.
Potem masz płyty posadzkowe. Nakrywa ozdobna. Po jakie to jest, kurwa, ładne.
Jest kosa, co?
No, fajna wystawka.
Masakra.
No, to teraz pora na nasz rejs łódką. A podczas rejsu dowiedzieliśmy się od pana kapitana dużo ciekawych rzeczy na temat budowy zamku, jak i jego historii. Między innymi, że przy budowie zamku pracowało aż tysiąc ludzi, a większość z nich to byli Gruzini.
A tu dookoła szlak prowadzi, tak? Mostek można przejść.
Porównując to do tego, że w samej Stobnicy mieszka około tylko dwustu mieszkańców. A mieszkańcy mają darmowe bilety na teren ścieżki. I są zadowoleni, że o Stobnicy się mówi, dzięki właśnie tej budowie.
Sama frajda.
Ale się napaliliśmy na ten zamek w przyszłym roku.
W tamtym roku, nie?
No.
Mówi, przyjedziemy, przyjedziemy.
I w końcu na to dodać.
Kolos, no. Nie, ale, ale, ta, ale tak po, po obrysie lasu, żeby dookoła zameczek nagrać.
Mówię, ale najlepiej startować po
No, no, no. Nie no, w okna, w okna byśmy nie zaglądali, tylko żeby pamiątkę mieć, to nie powinni tam, jak koło nosa nie będziemy latać.
To polecimy z tego, z zewnątrz.
Ja pierdolę, ty, ale fajne,
Przepływając pod mostami zwodzonymi i płynąc przy murach zamku, poczuć się można jak w czasach średniowiecza.
Się człowiek...
Wycieczka tutaj to prawdziwa podróż w czasie.
Kurwa, jak w filmach, nie? Zaraz zrobimy abordaż. <laughs>
Będąc dopiero tak blisko, czuć ogrom tej budowli.
To się nie dowiesz całej na pewno.
siedemdziesiąt metrów wysokości robi ogromne wrażenie. Zamek jest większy i wyższy od tego w Malborku. Tu, na dole, można się już poczuć jak w średniowieczu, a co dopiero jak będzie można wejść na zamek.
To około miliarda pewnie chyba. Na pewno.
Tajny odpływ, który służył do odprowadzania przykrych zapachów, ale i małe wejście do ukrytego portu.
I tu tutaj pod całym zamkiem to jest takie, na takich filarach jakby, że tam można się przepływać, czy tylko...
Kawałek. Tutaj widać taki w prawo i już się rozpoczyna ponton.
No jest gdzie się chować.
Teraz opływamy zachodnią część zamku, w której to znajduje się sześćdziesiąt cztery apartamenty do wykupienia. Będzie to część zamku niedostępna turystycznie, ale część prywatna.
A.
Z osobnym dojazdem od zachodniej strony, tym mostem, pod którym niedawno przepływaliśmy. Podobno na zamku znajdują się trzy kondygnacje, po których można jeździć autem, w tym garaże, jak i podziemne lochy. Najwyższa wieża mierząca pięćdziesiąt metrów też ma być przeznaczona na apartamenty, gdzie najmniejszy będzie miał ponad sto metrów kwadratowych.
Przeszkadzało komuś, bo skakał i robili, nie?
Na wieży znajduje się balkon mierzący trzydzieści metrów kwadratowych oraz ważący sześćdziesiąt ton.
Ale balkon pięknie wygląda, jeszcze się odbija w lustrze wody, nie?
Ile pieniędzy wydano na budowę zamku? Tego nawet nie wiedzą inwestorzy i wątpię, żeby ktoś to wyliczył. Niemniej jednak, patrząc na ten cud, uważam, że było warto, choć ostateczny efekt nie jest jeszcze widoczny.
A tam widać drzewka nawet rosną.
I nie dla wszystkich będzie, gdyż efekt ten będzie widoczny wewnątrz zamku. Na dzień dzisiejszy zamek jest budowany dziesięć lat, a będzie kończony jeszcze przez pięć, więc ostateczny rezultat zobaczymy w dwa tysiące trzydziestym roku.
Setka ludzi, no to też nie mało, nie? A teraz jak z bliska się podjechało, to widać tego, nie? Tak ogrom.
Cała wschodnia część zamku ma być dostępna turystycznie. Oczywiście nie za darmo. Na obecną chwilę nie wiadomo, ile będzie kosztowało wejście. Natomiast wiadomo, że będzie się tam znajdować restauracja, biblioteka, kościół, dom ogrodnika, sala balowa przeznaczona na wesela, komunie i inne imprezy. Są liczne nasadzenia, ogrody, fontanny, ławeczki oraz mnóstwo miejsca do spacerowania. Na zamku będą się odbywać liczne imprezy miejscowe, kulturowe, jak i tematyczne, takie jak na przykład zdobywanie zamku. Inwestor zadbał również o ekologię. Na szczytach wież znajdują się gniazda dla miejscowych ptaków, a w miejsca wyciętych drzew zasadzono nowe. W sercu wielkopolskiej wsi Stobnica, na skraju Puszczy Noteckiej, powstaje jeden z najbardziej intrygujących projektów architektonicznych w Polsce. Zamek w Stobnicy to budowla imitująca średniowieczny zamek, który mimo swojej niesamowitej formy i imponujących wymiarów od początku budziła mniejsze emocje, zarówno podziw, jak i liczne kontrowersje.
A wszystko zaczęło się w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy firma D J T z Poznania, inwestor odpowiedzialny za realizację projektu, rozpoczęła budowę zamku na sztucznie usypanej wyspie w pobliżu Stobnicy. Po ukończeniu zamek w Stobnicy stanie się jedną z największego tego typu konstrukcji w Polsce. Zamek, choć inspirowany architekturą średniowieczną, jest nowoczesnym budynkiem mieszkalnym. Na jego piętnastu kondygnacjach znajduje się aż czterdzieści sześć lokali mieszkalnych, w których zamieszkać może nawet sto osób. Dodatkowo obiekt przewiduje obsługę na poziomie dziesięciu pracowników, co sprawi, że projekt jest zarówno monumentalny, jak i praktyczny. Jednym z najbardziej niezwykłych aspektów tego pro-, projektu jest jego lokalizacja. Budowa powstała na wyspie otoczonej wodami sztucznego akwenu, co nadaje jej wyjątkowego charakteru. Taka sceneria podkreśla klimat zamku, który wygląda, jakby został wyrwany z karty historii i przeniesiony w nowoczesne czasy. Lokalizacja jednak wywołała sporo, mm, kontrowersji, ponieważ znajduje się w pobliżu obszaru chronionego Natura dwa tysiące oraz Puszczy Noteckiej. To właśnie te kwestie wywołały falę krytyki i doprowadziły do licznych postępowań administracyjnych oraz sądowych, które ciągły się
miesiącami.
Nie sposób mówić o zamku w Stobnicy, nie wspominając o kontrowersjach, które od początku towarzyszyły jego budowie. W dwa tysiące osiemnastym roku opinia publiczna dowiedziała się o inwestycji, co wywołało falę krytyki związanej z jej wpływem na środowisko naturalne. Budowa na terenie sąsiadującym z Puszczą Notecką i obszarem Natura dwa tysiące stała się przedmiotem licznych sporów administracyjnych oraz sądowych. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wojewoda wielkopolska wydała decyzję, w której odmówiła uchylenia decyzji o pozwoleniu na budowę. Tym samym potwierdziła, że inwestycja mimo kontrowersji jest legalna. Zamek w Stobnicy już na pierwszy rzut oka robi ogromne wrażenie. Jego monumentalne wymiary i szczegółowe nawiązania do stylu średniowiecznego sprawiają, że budowla wyróżnia się na tle innych inwestycji w Polsce. Wysoka pięćdziesięciometrowa wieża jest jednym z najbardziej charakterystycznych elementów zamku. Dzięki niej budowla przypomina nie tylko zamek obronny, ale i również pałac z rodowodem. Co ciekawe, w konstrukcji zastosowano nowoczesne materiały i technologie, co sprawia, że budynek jest dostosowany do potrzeb współczesnych mieszkańców. Mimo klasycznej formy wnętrze zamku będą odpowiadały najwyższym standardom, zarówno pod względem funkcjonalności, jak i estetyki. Dzięki temu zamek w Stobnicy może stać się unikalnym połączeniem historii i nowoczesności.
Dobra. Byli, widzieli, zwyciężyli. Podbili zamek.
Ładny.
Ładny chuj, no.
Naprawdę, zajebisty.
Dobra, wracamy.
Dzięki za obejrzenie filmiku. Jeżeli tutaj dotarłeś, z pewnością Ci się podobało.
No dobra.
Jeżeli Ci się podobało, zostaw lajka.
To jechamy, nie?
Jeżeli chcesz więcej takich filmów, zasubskrybuj.
dwieście trzynaście.
Masz pytania, jakieś obiekcje, pisz w komentarzu.
Ja szybciej ten yy, resetowałem.
Jeżeli Ci mało, zapraszam na mój kanał po więcej. A my wracamy do domu, zadowoleni, spełnieni i żądni więcej takich przygód.
Cześć.
Do zobaczenia w następnym filmiku.
No, to zrobisz tak?